Pokój wart fortunę. 500 000 dolarów w bursztynie i złocie. Absolutny cud. Salon o powierzchni małego mieszkania, ale zamiast gipsu 6 ton czystego bursztynu skamieniałej złotej żywicy sprzed 44 milionów lat. Ta komnata świeciła jak słońce, okrzyknięto ją ósmym cudem świata. A potem w chaosie II wojny światowej stało się coś niewiarygodnego. Niemcy ją zrabowali, spakowali w kilkadziesiąt skrzyń, wywieźli i na początku 1945 roku ten skarb po prostu wyparował. Dziś śledztwo w tej sprawie prowadzi się na dnie Bałtyku i w polskiej ziemi. A najlepsze, historię, którą Wam dzisiaj opowiem, zaczynamy od transakcji, która brzmi jak szalony deal z TikToka. Król wymienił ten klejnot architektury, to 0,5 miliarda dolarów w złocie i bursztynie, na 100 bardzo wysokich żołnierzy. I to nie jest żart. Witam Was w Art Perspective Podcast. Ja nazywam się Dorota Szarnowska i dzisiaj nie rozmawiamy o nudnych katalogach. Dziś rozmawiamy o największej zaginionej tajemnicy sztuki XX wieku, a mianowicie bursztynowej komnacie. To jest tak soczysta historia, że wymaga dokumentalnej precyzji, bo to historia o luksusie, politycznej głupocie i skamieniałej żywicy, która stała się kartą przetargową w globalnej wojnie. Zacznijmy od początku, czyli od Gdańska. Wielu myśli, że to rosyjski skarb, inni, że to pruski luksus. A prawda jest taka, że to jest międzynarodowy produkt premium made in Gdańsk. Fryderyk I, król Prus, złożył zamówienie w 1701 roku. Chciał, żeby jego gabinet w Berlinie konkurował przepychem z samym Wersalem. No i tu pojawia się pierwsze pytanie. Skoro to było dla pruskiego króla, to dlaczego zatrudnił ludzi z Gdańska, a nie z Berlina? Odpowiedź jest prosta i to jest nasz pierwszy twist. Gdańsk był wtedy światową stolicą bursztynu. To nie jest marketing, już od X wieku to miasto miało absolutnie niezrównane warsztaty. Gdańskie dzieła trafiały na dwory papieży, sułtanów i carów. Kiedy więc Prusom zależało na absolutnym majstersztyku, musieli ściągnąć najlepszych. I tak do niemieckiego zespołu, w którym był już Andreas Schlüter, dołączyli gdańscy mistrzowie Gottfried Thurau i Ernst Schacht, by doprowadzić ten projekt do końca. Oni nie robili zwykłej boazerii, to było cacko pokryte od tyłu złotym listkiem, z lustrami, które podwajały to złote światło, dając efekt absolutnego słońca we wnętrzu. Całość zajmowała ponad 55 metrów kwadratowych. Niestety Fryderyk I umiera w 1713 roku, a jego następca, Fryderyk Wilhelm I, znany jako król żołnierz, ma o tym arcydziele zdanie skrajnie niepochlebne. Dla króla żołnierza komnata była ostentacyjna, garish, czyli po prostu zbyt krzykliwa i niepotrzebna. Zamiast wieszać ją w pałacu, rozkazał ją zdemontować i złożyć w magazynach wojskowych. Wyobrażacie sobie pół miliarda dolarów leżące w skrzyniach w magazynie. I wtedy na scenę wkracza car Piotr Wielki. W 1716 roku dochodzi do historycznego spotkania Piotra i Fryderyka Wilhelma I w Havelbergu. Rosja i Prusy potrzebują sojuszu przeciwko Szwecji. A co jest najlepszym cementem sojuszu? Wymiana prezentów dyplomatycznych. Piotr Wielki, który już wcześniej podziwiał bursztynowe panele, dostaje ten skarb od króla żołnierza. I to nie był skarb dany z miłości do sztuki, tylko czysty pragmatyzm. Ale to nie jest koniec dealu. Król żołnierz miał obsesję na punkcie jednej rzeczy – bardzo wysokich mężczyzn. Prowadził pułk piechoty, który z dumą nazywał Gwardią Poczdamską, ale który prześmiewczo nazywano Lange Keris, czyli długie chłopaki. Król żołnierz był gotów poświęcić największe dzieło sztuki w Europie, byle tylko zdobyć więcej wysokich rekrutów do swojej armii. I tak w tym wielkim geście dyplomacji bursztynowa komnata została wysłana w 18 skrzyniach do Petersburga, a Fryderyk Wilhelm w zamian dostał między innymi członków tego słynnego pułku i rubin od cara. Zatem podsumowując, arcydzieło rzemiosła z Gdańska, które miało konkurować z Wersalem, zostało zamienione na sojusz i żołnierzy. To była pierwsza nieudana ucieczka komnaty od swojego pierwotnego przeznaczenia. Dopiero w Rosji ten bursztynowy skarb faktycznie rozkwita. Najpierw trafia do pałacu letniego, potem zimowego, a ostatecznie w 1755 roku carowa Elżbieta przenosi go do swojego pałacu Katarzyny w Carskim Siole. Włoski architekt Bartolomeo Francesco Rastrelli dostaje zadanie powiększyć komnatę, by pasowała do większej sali. I to jest ten moment, kiedy osiąga ona swój ostateczny, legendarny wygląd. Staje się jeszcze większa, jeszcze bardziej złota, licząc ostatecznie ponad 6 ton bursztynu. Przez blisko 200 lat bursztynowa komnata stała się symbolem rosyjskiej dumy.
A to, co nastąpiło później w 1941 roku, jest najboleśniejszą stroną tej historii. W czerwcu 1941 roku, w trakcie operacji Barbarossa, Armia Północna Wehrmachtu zajmuje carskie sioło. Niszczą wszystko, ale jeden łup jest dla nich szczególnie ważny. Dla nazistów to nie był tylko po prostu wojenny łup, to był artefakt, który wracał do domu. Uważali go za dziedzictwo Prus, które Rosja niesprawiedliwie posiadała. Rozkaz był jeden. Komnatę należy rozebrać i wywieźć. Konserwatorzy, mimo paniki, próbują zabezpieczyć bursztyn, który jest z natury kruchy i łatwopalny. Ale Niemcy ich powstrzymują. Rozbierają ją na 27 paneli i ładują na ciężarówki. Skarb wraca do Niemiec, tyle, że nie do Berlina. Trafia do Królewca, stolicy Prus Wschodnich, gdzie Gauleiter Erich Koch, ten, który zarządzał wschodem Rzeszy, nakazuje złożyć ją ponownie w Zamku Królewieckim. Tam na chwilę znów jest wystawiona na widok publiczny. I właśnie w tym miejscu, w Królewcu, w 1944 roku ten złoty, skamieniały cud świata znika na zawsze. Jak i co się stało z ludźmi, którzy wiedzieli, co się z nim stało? Zostańcie ze mną, bo to jest dopiero początek śledztwa. I tu dochodzimy do drugiego aktu, aktu zniknięcia, czyli wojny, łupu i królewieckiej otchłani. Dochodzimy do najbardziej konspiracyjnej części opowieści, która łączy wszystkie nitki śledztwa. To historia człowieka, który wiedział wszystko. Erich Koch, Gauleiter Prus Wschodnich, to on odpowiadał za reasemblację komnaty w Królewcu i za jej ewakuację. Koch zniknął po wojnie, ale został schwytany przez Brytyjczyków w 1952 roku, przekazany Polsce. Został skazany na karę śmierci za zbrodnie wojenne. I tu następuje kolejny twist, który zwala z nóg. Erich Koch nigdy nie został stracony. Dlaczego Polska trzymała skazanego nazistowskiego zbrodniarza przy życiu przez ponad 35 lat? Większość historyków jest zgodna. Polskie władze, tak jak i inne alianckie służby, uważały, że Koch znał dokładną lokalizację ukrytych skarbów, w tym bursztynowej komnaty, i że jego życie było jedynym kluczem do odnalezienia tego i innych łupów. Więc Koch, skazany na śmierć, spędził dekady w celi, prawdopodobnie używając wiedzy o skarbie jako osobistej polisy ubezpieczeniowej. Ale czy w końcu im coś powiedział? Odpowiedź jest rozczarowująca, niestety nie. Pomimo dekad przesłuchiwań, Koch nigdy nie ujawnił miejsca ukrycia bursztynowej komnaty. Co więcej, są dowody, że umyślnie kierował śledczych na manowce. Koch zmarł w 1987 roku w więzieniu, zabierając ze sobą sekret ósmego cudu świata do grobu. Ten fakt ma dwa kluczowe znaczenia. Po pierwsze, to ostateczny dowód, że nawet władze komunistycznej Polski i Związku Radzieckiego nie wierzyły w oficjalną wersję, że komnata spłonęła w Królewcu. Wierzyli, że ona przetrwała. Wierzyli, że Koch wie, gdzie jej szukać. Być może w jego rodzinnym Wuppertalu albo gdzieś w tajnych bunkrach w Saksonii. To napięcie geopolityczne jest kluczowe. Po drugie, ta historia pokazuje, że chociaż komnata została wymieniona na żołnierzy w 1716 roku, w XX wieku stała się kartą przetargową o życie nazistowskiego zbrodniarza i symbolem. Nawet w środowiskach niemieckich podnoszono głosy, że gdyby odnaleziono ją w niemieckich rękach, powinna służyć jako rekompensata za straty wojenne. Bursztyn znowu stał się walutą polityczną. Czy w tej historii jest jakiś happy end? Tak, ale to happy end w postaci duplikatu. W 1979 roku, po dekadach bezowocnych poszukiwań, Rosjanie podjęli decyzję o rekonstrukcji. To był monumentalny wysiłek, który trwał 24 lata i kosztował ponad 11 milionów dolarów, częściowo sfinansowany przez niemieckie korporacje. Był to akt symbolicznego pojednania i kulturalnego odrodzenia. To była mordercza praca. Bursztyn jest niesamowicie trudny w obróbce, wymaga ciągłej, żmudnej pieczołowitości. Rzemieślnicy musieli odtwarzać techniki gdańskich mistrzów, bazując tylko na starych, czarno-białych zdjęciach. Musieli dobierać setki odcieni żywicy. To jest kolejny hołd dla mistrzów z Gdańska. Ich XVII-wieczne umiejętności były niemal niemożliwe do powielenia. W 2003 roku kopia bursztynowej komnaty w Pałacu Katarzyny w Carskim Siole została uroczyście otwarta, stając się nowym, symbolicznym ósmym cudem świata. Na ceremonii byli obecni m.in. Władimir Putin, Gerhard Schröder i George Bush. A zatem, czy zaginiony klejnot świata przepadł w ogniu? Prawdopodobnie nie. Odnaleziona bursztynowa komnata, element wyposażenia komnaty i tajemnica Ericha Kocha są najmocniejszymi argumentami, że bursztynowa komnata przetrwała. Została rozczłonkowana, a jej części mogą spoczywać w różnych miejscach.
Dziś poszukiwania są bardziej zacięte niż kiedykolwiek. Trwa podwodny wyścig na dnie Bałtyku, gdzie wrak SS Karlsruhe czeka na ostateczną inspekcję. Polski zespół nurków Baltitech odnalazł ten statek w 2020 roku u wybrzeży Polski. Karlsruhe wypłynął z Królewca w pośpiechu w ramach wielkiej ewakuacji operacji Hannibal. Nurkowie w jego ładowniach znaleźli pojazdy wojskowe, porcelanę i, co najważniejsze, wiele skrzyń o wciąż nieznanej zawartości. To znalezisko rozwaliło wyobraźnię historyków na nowo, bo dokumentacja sugeruje, że to właśnie ten statek mógł transportować bursztynową komnatę. Równolegle toczy się lądowy wyścig w polskiej ziemi, gdzie Jan Delingowski i inni badacze uzbrojeni w georadary szukają podziemnych skrytek nazistów, przekonani, że komnata czeka właśnie tam na odkrycie. Ten zespół, który od dekad bada Kaszuby, uzyskał w sierpniu 2025 roku zezwolenie na wiercenia po tym, jak georadary AGH wykryły dużą i wyraźną anomalię w miejscu dawnego poligonu SS w północnej Polsce. Choć słynny fałszywy alarm w Wałbrzychu udowodnił, że anomalie mogą być naturalnymi formacjami skalnymi, to fakt, że technologia GPR rozwija się, daje nadzieję na odkrycie, które jest ukryte pod warstwami ziemi. Więc co stało się z pół miliardem dolarów w bursztynie? Moja teoria to nie jest ani ogień, ani woda, ani bunkier. To jest może wszystko naraz. Koch, człowiek obsesyjnie kontrolujący, wiedział, że nie uda się wywieźć wszystkiego jednym transportem. Część skrzyń mogła zostać załadowana na statki jak SS Karlsruhe i zatonąć. Część mogła zostać w ostatniej chwili zakopana w jakiejś polskiej kryjówce, a klucz do mapy przekazany w zaufane ręce. A najsmutniejsze jest to, że klucz do tej tajemnicy, Erich Koch, zabrał tę wiedzę ze sobą do grobu. Ale to właśnie ta nierozstrzygnięta tajemnica jest dziedzictwem komnaty. Przetrwała jako mit, napędzając nowe pokolenie poszukiwaczy. I to jest cała prawda o bursztynowej komnacie. To nie był tylko klejnot, to była polityczna waluta, która nigdy nie traciła na wartości. Dziękuję Wam za dziś. Pamiętajcie, że historia sztuki to nie tylko muzeum, to jest też śledztwo. Jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia z wraku Karlsruhe, mapy Królewca i miejsca, gdzie Polacy szukają komnaty w bunkrach, zajrzyjcie na moją stronę na Substack. Wszystkie linki i wizualizacje znajdziecie w opisie odcinka. A Wy, jak myślicie, zatopiona, spalona czy ukryta w bunkrze?
Dajcie znać w komentarzach na YouTube albo wpadajcie na moje profile na Instagramie. Jestem jako Art Perspective. Do zobaczenia za tydzień przy kolejnej historii, która dowodzi, że sztuka jest bardziej kryminalna, niż wam się wydaje.